Jest Radom, musi być policja. Z czym kojarzy się Radom? Żeby nie było, że ja mam jakieś niewłaściwe skojarzenia, to zapytałem o to czata GPT. I oto co mi napisał. Napisał, że ogólne skojarzenia, średnie miasto w centralnej Polsce, przemysłowe zaplecze, ale też napisał, że w memach i żartach Radom bywa symbolem typowego polskiego miasta średniej wielkości, nieco prowincjonalnego, ale z charakterem. Często pojawia się w internetowych żartach, podobnie jak Sosnowiec jako miasto mem. Jednocześnie ma rosnącą świadomość lokalnej dumy. Mieszkańcy Radomia są coraz częściej dumni ze swojego miasta, a jest to, trzeba przyznać, drugie pod względem wielkości miasto w województwie mazowieckim. Powoli zbliża się do 200 tysięcy mieszkańców.
Kto by się spodziewał, że grozi zawaleniem? Jeśli dzisiaj nie, jeśli nie runie w ten tydzień, to się zdziwię.
Budynków w złym stanie, które grożą zawaleniem lub które wypadałoby naprawdę wyremontować, poddać renowacji, trochę w Radomiu jest. W tym przypadku szczególnie cenny może być nie tylko sam budynek, ale i ten neon Kasia. Absolutnie to jednak nie oznacza, że cały Radom tak wygląda. Ja prywatnie nie miałem jakichś dużych skojarzeń z Radomiem, ale teraz je mam. I to są kamienice. Kamienice piętrowe, dwupiętrowe, czyli nie tak wysokie jak w Warszawie i innych dużych miastach, ale jest ich tutaj więcej, niż się spodziewałem. Nadają one miastu uroku i charakteru i chociaż nie wszystkie są odremontowane, no to idzie ku lepszemu. Król jest nagi, zakrzyczało dziecko w nowych szatach cesarza u Andersena. Natomiast w Radomiu moglibyśmy krzyknąć, ta kopuła jest fejkowa i tylko udaje kopułę. No cóż, mnie to w jakiś sposób śmieszy. Malarstwo iluzjonistyczne, które miało udawać, że jest kopuła z XVII wieku, chociaż wcale jej tam nie ma. Radom jest jednak dumny, bo to unikat na skalę kraju. Znajdziemy taką kopułę w klasztorze Bernardynów nad kaplicą Świętej Anny.
Trochę memicznym miejscem może być też rynek w Radomiu, a to dlatego, że chociaż jest tutaj Urząd Miasta, to rzadko się tak zdarza, że coś, co jest nazwane rynkiem, w gruncie rzeczy znajduje się na uboczu i nie jest uważane przez mieszkańców za takie towarzyskie centrum miasta. Ale to nie znaczy, żeby tej części Radomia nie odwiedzać, ponieważ tutaj także znajdziemy kilka ciekawych zabytków, ciekawy układ urbanistyczny, no i na przykład bardzo dobrą restaurację, pizzerię Casa Verde. I z tego akurat miejsca byliśmy wybitnie zadowoleni. Poczuliśmy się, będąc w Radomiu, jakbyśmy byli na przykład na wakacjach w Rzymie. Po smacznym posiłku dobrze nam zrobi spacer, na przykład spacer szlakiem symboli przemysłu w Radomiu. Te małe, czasem trudne do znalezienia rzeźby to przemysłowe symbole Radomia, które upamiętniają wytwarzane w tym mieście produkty. Figurek jest już ponad 20. W samym tylko pierwszym półroczu 2025 roku pojawiły się 3 nowe obiekty. Waga niemowlęca, spinacze do prania oraz karabinek Grot. Spacerując ulicami Radomia napotkamy m.in. pomnik serka homogenizowanego, kuchenkę gazową z emaliowanym garnkiem, a nawet stolik z fabryki mebli giętych i smaczne, chociaż metalowe ciastko Radomianka. Wiele symboli jest związanych z wojskiem, na przykład rower wojskowy łucznik wyposażony w karabin i saperkę, a także leżący na murku pistolet, czy też odlew maski przeciwgazowej. Mapę wszystkich symboli Radomia można znaleźć na stronie symbole.radom.pl. Coś, czego się bardzo długo naszukaliśmy. Pistolet Wison po prostu sobie leży na murku, a my obchodziliśmy budynek dookoła, żeby ten pistolet znaleźć. Farba. Puszka farby.
Chcę na ten komputer.
A ty jakoś tak piszesz. Wyobrażam sobie cię na maszynie. Tata pracujący na maszynie.
Jak w każdym polskim mieście, tak i w Radomiu znajdziemy kilka starych kościołów. Natomiast tym, który chyba jednak robi obecnie największe wrażenie, jest katedra. Katedra pod wezwaniem Opieki Najświętszej Maryi Panny w Radomiu to budowla w stylu neogotyckim i to, co ją wyróżnia, to dwie 72-metrowe wieże wzorowane na wieżach Kościoła Mariackiego w Krakowie. Ta trójnawowa bazylika powstała w latach 1894-1911. Zaprojektował ją Józef Pius Dziekoński, bardzo znany architekt, który czasem się śmieje, że chyba wszystkie kościoły na Mazowszu zaprojektował, te, które oczywiście powstawały na przełomie XIX i XX wieku. W ołtarzu głównym znajduje się figura Matki Boskiej Łaskawej, a w ołtarzu bocznym figura świętego Mikołaja, patrona miasta. Katedrę odwiedził papież Jan Paweł II w 1991 roku. Powiedziałem wcześniej, że rynek w Radomiu nie pełni takiej funkcji jak wiele innych rynków w innych miastach. Pytanie więc, gdzie w Radomiu spotykają się ludzie, gdzie jest takie społeczne centrum, gdzie się przychodzi na przykład na niedzielny spacer lub nie tylko niedzielne spędzanie wolnego czasu. I takim miejscem jest Plac Konstytucji z kościołem garnizonowym, jest tutaj parafia wojskowa świętego Stanisława Biskupa i mamy też przy ulicy Żeromskiego fontanny, które oczywiście w sezonie letnim szczególnie przyciągają uwagę. I ulica Żeromskiego można powiedzieć, że pełni taką funkcję trochę jak ulica Nowy Świat w Warszawie. Jest taką ulicą deptakową, troszkę może prestiżową, gdzie mamy dużo gastronomii, gdzie mamy dobre lodziarnie, gdzie właśnie przychodzi się na spacery i gdzie można spotkać najwięcej ludzi w całym Radomiu. Tuż obok ulicy Żeromskiego rozciąga się Park Kościuszki, tak więc naturalnie po tym spacerze po deptaku Przechodzimy do parku, w którym znajduje się amfiteatr, więc odbywają się rozmaite imprezy. Są też kolejne pomniki, na przykład pomnik Fryderyka Chopina, są kolejne rzeźby związane z przemysłem radomskim, ale jest też pomnik premiera Stanisława Mikołajczyka, który znajduje się praktycznie vis-a-vis katedry, więc jak jesteśmy tutaj, no to jesteśmy już bardzo blisko tej świątyni, o której wspominałem wcześniej. Radom zdecydowanie ma ambicje i nie chce być tylko skansenem obiektów przemysłowych czy też historycznych. Chce tętnić życiem i chce odgrywać ważną rolę na mapie, także na tej mapie kulturalnej Mazowsza i Polski. I to jest najlepszy przykład. W elektrowni znajduje się Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej. Jest to budowla historyczna, która faktycznie pełniła funkcję elektrowni oraz elektrociepłowni. Natomiast kilka lat temu została tak naprawdę zmodernizowana i przebudowana na bodajże jedyną instytucję kultury związaną ze sztuką współczesną, która byłaby finansowana przez władze województwa mazowieckiego. My byliśmy w elektrowni na wystawie prezentującej nowe pokolenie z kolekcji Wojciecha Fibaka. I jest to już wystawa, która nie jest dostępna, więc pokażemy ją tylko tak bardzo skrótowo. Natomiast to jest pretekst, żeby w ogóle pokazać sam ten budynek i kilka ujęć z tego, jak fantastycznie tu wygląda gra świateł. No i faktycznie sama architektura tego budynku po tej modernizacji robi wrażenie, niezależnie od wystaw, które są tutaj prezentowane i które też zdecydowanie polecają się do oglądania. Myślisz, że to pułapka?
Tak, A, bo to jest taką, żeby zamknąć pułapkę. O, galeria naukowców.
Ciekawostka, że pomysłodawcą powstania Muzeum Sztuki Współczesnej w Radomiu był reżyser Andrzej Wajda. To co, fajnie?
Jakby można było takie kupić wiesz, do domu i sobie gdzieś powiesić.
No pewnie gdzieś można, byś musiał na jakichś targach staroci poszukać, czy...
No są, ale mówisz tutaj.
Słoneczny dzień, gra świateł na pewno robi wrażenie w samym budynku, ale możemy też wyjść dalej, możemy sobie przejść na taką część powiedzmy wypoczynkową, ale także na taras, na dach, skąd także możemy mieć widok na współczesną elektrownię i nie tylko. Jak ci się podobało w muzeum?
Na 10?
No.
5.
Mi podobało się dużo bardziej, no ale cóż. Tym akcentem kończymy wizytę w Radomiu. Na pewno Radom warto odwiedzić. Nie jest tak, że to miasto nadaje się tylko do tego, żeby być tu przejazdem. Zdecydowanie jest wiele miejsc, rzeczy, które można zobaczyć. Nie jest nudno, więc naprawdę Radom z czystym sumieniem mogę polecić także na dłuższe zwiedzanie. Na stronie eurospacery.pl znajdziecie dłuższy tekst z opisem naszej wizyty w Radomiu i tam też znajdziecie konkretne wskazówki, inspiracje do tego, co zobaczyć w tym dość ciekawym mieście w województwie mazowieckim. Zapraszam.